Znajdujemy się na targach GASTRO Quick Service w Ptak Warsaw Expo. Za mną stoisko naszej firmy Zbuduj Przyczepę. Serdecznie zapraszamy do relacji z targów.
To nasz pierwszy udział w targach tego typu. Na tą chwilę jesteśmy bardzo zadowoleni z jakości leadów, z ilości klientów i z nawiązanych kontaktów tutaj na miejscu. Liczymy na to, że coraz więcej osób, firm dowie się o naszym istnieniu i zechce współpracować z nami przy tworzeniu swoich wymarzonych przyczep. Jesteśmy polskim producentem przyczep zarówno gastronomicznych, socjalnych, sanitarnych, jak i eventowych. Możemy zrealizować praktycznie każdy projekt, który Państwo sobie wymarzycie. Dzięki naszym doświadczeniom w wielu branżach jesteśmy w stanie tutaj w odpowiedni sposób doradzić, no i pomóc w realizacji tego przedsięwzięcia. Zachęcamy do kontaktu z nami poprzez nasze social media, formularze na stronie internetowej bądź kontakt bezpośredni telefoniczny. A obok nas na targach znajduje się Izba Gospodarcza Gastronomii Polskiej i najlepsze piece do pizzy.